Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane kropka p l. W tym filmie opowiem Wam o wadach i zaletach kupna choineczki ciętej lub w donicy. Zapraszam do oglądania. Święta Bożego Narodzenia to czas bardzo wielu dylematów i jednym z nich jest właśnie to, czy wybrać choineczkę ciętą, czy w donicy. Każde z tych rozwiązań ma swoje wady i zalety, o których chciałbym Wam opowiedzieć, ale zaczniemy od choineczek ciętych. Kupując ciętą choinkę, co do jednej rzeczy możemy mieć pewność, że po świętach będzie się nadawała tylko i wyłącznie do wyrzucenia. Jednak ma też swoje zalety. I jedną z takich zalet jest jej niższa cena. Zwykle odpowiednik w donicy będzie znacznie droższy niż choineczka o podobnym wzroście, ale ucięta. Cięte drzewka zwykle dostępne w sprzedaży będą też znacznie wyższe, więc jeśli mamy bardzo duży salon i chcemy mieć choinkę w rozmiarze, bym powiedział X X L, to lepiej wybrać ciętą, ponieważ taka trzymetrowa choinka w donicy i tak nie miałaby prawa się przyjąć w waszym ogrodzie. Cięte choinki będą też zwykle znacznie lżejsze, co ułatwi ich transport, będzie je po prostu na przykład łatwiej wnieść na czwarte piętro. Wiąże się to z tym, że choinki, które są w donicach, zwykle sadzone są w bardzo ciężką glebę. Wadą na pewno jest to, że po świętach będziemy taką choineczkę mogli tylko i wyłącznie wyrzucić. Do postawienia takiej choineczki będziemy też potrzebowali specjalnego stojaka. Wprawdzie starczy on nam na wiele lat, jednak w pierwszym roku będziemy go musieli kupić i doliczyć jego cenę do ceny choineczki. Pamiętać również należy, że choinka cięta wprawdzie jest bardziej ekologiczna od choinki sztucznej, jednak mniej ekologiczna od choinki uprawianej w donicy. Przyszedł czas na choinki uprawiane w donicach, które ostatnimi czasy stały się niezwykle popularne, głównie ze względu na to, że po świętach, jeśli będziemy je przetrzymywać w odpowiednich warunkach, możemy je później wsadzić do ogrodu i będą one zdobiły go przez długie lata. Warto jednak wiedzieć, że wśród dostępnych choinek zwykle świerki przyjmują się znacznie lepiej niż jodły. Choinka w donicy jest również bardziej ekologiczna od choinki ciętej. Tutaj super sprawą jest również to, że ta donica pełni taką rolę troszkę stojaka. Nie będziemy tutaj już nic musieli kupować. Kupujemy choineczkę, stawiamy ją do domu i już zdobi nasz salon. Wadą choinek w donicach jest wyższa cena. Zwykle odpowiednik, czyli choineczka o podobnym wzroście, ale cięta, będzie znacznie tańsza od tej uprawianej w donicy. Takie choineczki w donicy są też zwykle sprzedawane po prostu mniejsze. Dlatego jeśli mamy duży salon i chcemy dużą choineczkę, no to lepiej wybrać choinkę ciętą, ponieważ nawet jeśli znajdziemy taką roślinę, która ma powyżej dwóch metrów, to jej szanse na przyjęcie się będą bardzo niskie, a cena będzie znacznie wyższa od roślinki ciętej. I jedną z wad jest również to, że te rośliny są wsadzane do donic z bardzo ciężką, gliniastą ziemią. Co za tym idzie, transport takiej choinki i wniesienie jej jest znacznie utrudniony. One niekiedy nawet ważą po czterdzieści do czterdziestu pięciu kilogramów.
Warto również zdawać sobie sprawę z tego, że nie wystarczy takiego drzewka po prostu kupić. By przyjęło się ono w naszym ogrodzie, musimy przetrzymywać je w odpowiednich warunkach. Najważniejsze jest to, by od razu nie wstawiać go do domu, tylko dać mu chwilkę takiego okresu przejściowego w jakiejś komórce, nieogrzewanym pomieszczeniu, a jak już wstawimy ją do domu, by nie stała obok źródła ciepła, czyli na przykład grzejnika. Musimy również pamiętać o regularnym podlewaniu takiej rośliny i jest jeszcze jedna bardzo ważna sprawa, o której chcę Wam powiedzieć, o której bardzo rzadko powiedzą Wam na punktach sprzedaży takich choineczek. A mianowicie, niezależnie czy wybierzecie świerka srebrnego, świerka pospolitego, świerka serbskiego, czy jodłę kaukaską, jodłę koreańską, czy frasera, pamiętajcie, że zwykle te roślinki są rozmnażane z nasion i roślina taka po wielu latach potrafi dorosnąć nawet do dwudziestu lub trzydziestu metrów, więc warto się zastanowić, czy aby na pewno w naszym ogrodzie mamy tyle miejsca, by posiadać aż tak dużą roślinę. Na dziś to tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Mam nadzieję, że troszkę Wam rozjaśniłem ten temat i będziecie teraz w stanie bardziej świadomie podjąć decyzję, którą choinkę wybrać. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!